Codziennie pytacie się mnie, czemu kibicuję Barcelonie, Barcelona czy Real Madryt, że Real Madryt jest lepszy. No, że przecież powinnam kibicować drużynie, która ma piętnaście lig mistrzów. Czasem jest jeszcze bardziej zabawnie. Niektórzy sugerują mi, że jeszcze rok temu nie wiedziałam, co to jest Barcelona, albo że kibicuję Barcelonie dlatego, że jest tam Szczęsny Lewandowski. Pokażę wam, jak bardzo się mylicie. Żeby zrozumieć, dlaczego kibicuję F C Barcelonie, a nie żadnemu innemu klubowi, musimy się cofnąć do początku, a właściwie do miejsca, w którym się urodziłam. Urodziłam się w Iławie i dosłownie tam wszystko się zaczęło. Jako dziecko zajarałam się piłką nożną, a to wszystko przez mojego tatę, który sam grał w piłkę nożną. Przekazał mi miłość do tego sportu i mecze Jeziora Kiława to były pierwsze mecze, na które chodziłam dokładnie na tym stadionie. Ja mająca sześć siedem lat patrzyłam, jak chłopcy sobie pykają w piłkę. I już wtedy pierwszy raz w życiu miałam rozkminę, że ej, mi się to podoba, ja też bym tak chciała. Jak byłam malutka, to tata uczył mnie grać, bo nie było tutaj żadnej szkółki, nie było miejsca, w którym ktoś mógłby mnie uczyć grać i mogłabym pójść dalej. Wtedy chciałam jak najczęściej chodzić na te mecze, chciałam grać, oglądałam wszystkie drużyny, które leciały w telewizji, bardzo dużo oglądałam reprezentacji Polski. Nie liczył się dla mnie wynik. Mi się podobało wszystko, co się dzieje w piłce nożnej. Teraz już wiecie, jaki był klub, któremu jako pierwszemu kibicowałam. Teraz dzięki temu, że jest internet i mamy masę możliwości, to sama mam swój klub właśnie w internecie. Na stronie Football Team Game. Dzięki temu, że ta gra jest menedżerem piłkarskim online, możecie sobie dosłownie w każdym miejscu na ziemi w nią grać. Ale to nie wszystko, aż mi czapka z głowy spadła, bo Football Team Game ma dla was pewną nowość. Ogromną przyjemnością ogłaszam wam start nowego serwera Royal. Nowy serwer swoimi zmianami całkowicie zmienia zasady tej gry. Serwer startuje dwudziestego pierwszego maja. Nowy serwer, czyli nowe udogodnienia, między innymi waluta premium. Walutę premium uzyskacie, jeżeli będziecie brać udział w różnych rozgrywkach. Dzięki temu będziecie stawać się coraz lepsi. Będzie ona zależna od wyników klubu i zaangażowania w tą rywalizację. Nowy serwer pozwala na wynagrodzenie waszego zaangażowania w tą grę. Im częściej będziecie grać, tym więcej będziecie dostawać. Więc zaglądajcie tutaj codziennie. Poza tym zdradzę wam jeszcze kilka nowości.
Rebalans zdrowia, tam zostały wprowadzone nowości, nowa mapa eventów, mocne aktualizacje w sklepie.
A dodatkowo... Oczywiście nie jest wszystko. Najlepiej jakbyście sami sprawdzili. Zachęcam was do dołączenia również do mojej drużyny.
Będę teraz grać na nowym serwerze Royal i tam będzie moja drużyna.
Dąż do społeczności Football Team Game. Tą koszulkę można uznać za moją pierwszą koszulkę piłkarską I K S Jeziora Kiława. Do tego mamy szaliczek z szesnastką na plecach. Niestety, kibicowanie Barcelonie stało się dla mnie pasją, przez którą wielokrotnie płakałam. Płakałam, bo byłam wyśmiewana, obrażana, popychana. Właśnie przez to, że kibicuję Barcelonie. Że ja w ogóle zajmuję się piłką nożną. Jakim prawem ja, będąc kobietą, mam czelność oglądać facetów biegających po boisku?
Dosłownie słyszałam takie zdania.
Ja na luzie przez piętnaście lat kibicowania, po cichutku, w swoim pokoju oglądałam te mecze, kibicowałam, kupowałam sobie koszulki, jeździłam na mecze. Od piętnastu lat mojego kibicowania Barcelonie słyszę ciągle to samo.
Real Madryt jest lepszy, bo ma więcej pucharów.
Ja od piętnastu lat wzruszam na to ramionami, bo mnie nie, nie obchodzą puchary. Ja nie kibicuję pucharom, ja nie kibicuję tylko zwycięzcom. Gdyby ludzie patrzyli tylko na to, jaki klub ma więcej pucharów i tylko tym kibicowali, niszowe ligi w ogóle nie miałyby kibiców. A mają! Ale za dzieciaka to nie było tak, że zobaczyłam Barcelonę i miałam takie:
O, Barcelona, dobra, kibicuję.
Tu wydarzyła się grubsza historia niż się wam w ogóle wydaje. Piłkarsko wychowałam się na tych panach. To były drużyny, które ja oglądałam. Manchester United,
Chelsea, A C Milan, Barcelona. Wtedy nie było aż tyle meczy, więc jak leciało coś w telewizji, to oglądałam wszystkie mecze. Dla mnie te drużyny po prostu były top, ale żadna z tych drużyn nie była takim moim jednym top. Uwielbiałam oglądać wszystkie te drużyny. To była moja pierwsza profesjonalna, prawdziwa, legitna koszulka piłkarska, którą moi rodzice mi kupili, ale jak w ogóle do tego doszło i dlaczego to była koszulka Barcelony? Moi rodzice zabrali mnie do Izraela. No taka wycieczka krajoznawcza. Ja byłam wtedy mała i myślałam w ogóle, że Jezus mówi po polsku, więc jakby ja nie za bardzo ogarniałam, co jest pięć, dlaczego Izrael to ziemia święta. Byłam małym knypkiem, ale w Izraelu była wielka galeria handlowa. A ja na wejściu do tego wielkiego centrum zobaczyłam, że jest tam sklep sportowy. Ja widzę, że w tym sklepie sportowym są piłki, koszulki, gadżety. Powiedziałam mojemu tacie, że chcę tam iść. Na tamten moment najbardziej podobała mi się koszulka Manchester United i ja ją bardzo chciałam. Facet ta, w tym sklepie miał tylko męskie rozmiarówki duże. Jak ja ją przymierzyłam, no to miałam ją do kolan. Mój tata wiedział, że ja też oglądam y, inne te mecze i zobaczył dziecięcą koszulkę Barcelony. Ja już tam w ogóle, wiecie, dramaturgia, że ja chcę koszulkę Manchesteru.
Ale Barcelona też jest przecież dobra, też przecież lubisz.
A ja tak, mm, no lubię, no.
No, no to weźmy tą, oni nawet są lepsi.
Dzięki temu ja zaczęłam mocno, tak naprawdę mega mocno angażować się w to, co się dzieje wtedy w Barcelonie. Spisałam sobie na kartkę wszystkich piłkarzy, kto za jakim numerkiem gra, jakie korki ma. Zauważyłam wtedy, już jako dziecko, gigantyczną różnicę między meczami Barcelony, a me- między meczami Manchester United. Wtedy pamiętam, poszłam do taty i powiedziałam, wiesz co?
Kupiłaś mi lepszą koszulkę. Barcelona jest fajniejsza.
I dosłownie od tamtego momentu ta fala miłości do Barcelony tylko rosła. Rośnie do dzisiaj, ja nie wiem, czy to się kiedyś zatrzyma. Dobra, ale gdzie jest moja pierwsza koszulka F C Barcelony? Oczywiście z niej wyrosłam i co zrobiła moja mama z tą koszulką? Oddała ją do mojej rodziny na wieś. Tutaj poproszę minutę ciszy o to. Ja myślałam, że ta koszulka wciąż leży w mojej szafie.
Dzięki, mamo.
Kibicowanie Barcelonie w tak młodym wieku było tragiczne, z tego względu, że bardzo dużo osób mnie wyzywało, chociażby w klasie. W podstawówce byłam jedyną osobą, która kibicowała Barcelonie, bo reszta kibicowała albo Realowi Madryt, albo Manchesterowi United. Byłam tak naprawdę nad przepaścią. E, to było dosłownie takie dobre pięć sześć lat wyzywania mnie, obrażania mnie, śmiania się ze mnie. Pomyślicie sobie, o, ona zaczęła kibicować Barcelonie przez Messiego. Lubię Messiego, ale moją uwagę niestety przykuł inny piłkarz. Zakochałam się w tym oto człowieku. Tak, to jest mój pierwszy crush, to jest mój niedoszły mąż, to jest Gerard Piqué. Moja wewnętrzna miłość do Barcelony nie ustawała, wręcz rosła, ale było mi tak po ludzku przykro, że nie miałam z kim dzielić tej pasji. Jedyną osobą, z którą o tym rozmawiałam, to byli moi rodzice. Moja mama dosłownie wie wszystko o Barcelonie. Nigdy nie powiedziała do mnie, że dobra, już przestań o tym gadać. Moi znajomi, przyjaciele, bardzo bliscy mi ludzie w ogóle się nie interesowali piłką nożną. Rozumiecie, że przez praktycznie piętnaście lat życia ja nie trafiłam na ani jedną osobę, która by się tak samo jarała Barceloną jak ja.
To jest wręcz niemożliwe!
Ja w tym trwałam, nieprzerwanie. Zaczęłam szukać jakieś fora internetowe, na których mogłabym pogadać z kimś o tym. A ja bym chciała jakiegoś rówieśnika, który będzie się jarał tym ze mną. Wtedy był w Hiszpanii popularny Twitter, teraz to się nazywa X, więc ja tam sobie pisałam z ludźmi i to tyle. Dosłownie nie miałam z kim o tym rozmawiać. Dosłownie tak jak teraz siedzę, tak sobie siedziałam całe moje dzieciństwo, oglądałam sobie mecze i miałam tak, jej, gol!
No. A że mój tata był gigantycznym fanem też piłki nożnej, to stwierdził, że to już chyba pora zobaczyć to na żywo. Moi rodzice postanowili zabrać mnie do Barcelony, do Hiszpanii na stadion, na Camp Nou. Witamy w roku dwa tysiące dwunastym, sierpień, jedziemy do Hiszpanii, do Barcelony. Przyjeżdżamy do Hiszpanii i to mówiłam już w poprzednim odcinku, przypnę wam go tutaj. Wywalili nam szybę w aucie, okradli nas. Bardzo źle się zaczęła ta wycieczka. Słuchajcie, pierwszy raz jak stanęłam tam, ja miałam ciarki, poryczałam się. Dosłownie pół godziny ryczałam. Tyle lat oglądania na laptopie albo w telewizorze i widzisz to w końcu na żywo. Ja naprawdę ryczałam. Poszliśmy sobie na stadion go obejrzeć. Jechaliśmy pod Barceloną, więc mieliśmy jeszcze tydzień wakacji i na koniec tego wyjazdu szliśmy na mecz. Te oczy, te gałki w dwa tysiące dwunastym roku widziały Leo Messiego. Czas na mecz, z którego tutaj mam bilety. Wielki dzień, zrobiłam zdjęcie biletu, oczywiście tutaj leżały moje nowe gadżety, foty pod stadionem, jeszcze pod starym Camp Nou. Robiłam większość zdjęć moim telefonem, moją starą Nokią, ale i tak udało mi się uchwycić Leo Messiego na rozgrzewce. Mi się nawet udało go nagrać moim starym telefonem. Słuchajcie, ale nie jest aż taka zła jakość, dał radę. On naprawdę żyje, tak, to jest on, to jest Leo Messi, to jest ten wspaniały, najlepszy piłkarz na świecie. Mam nawet mały dowód, to było dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwunastego. Nie nagrywałam wtedy jeszcze pełnometrażowych vlogów, tak jak teraz, ale udało mi się zrobić zdjęcie, jak Piqué, mój mąż, wchodził. Wynik był trzy jeden, mecz genialny.
To było coś niesamowitego. Do końca życia będę wdzięczna moim rodzicom, że mieli na to pieniądze. Że...
Uuu, zaraz się popłaczę. Jeżeli jeszcze raz zobaczę komentarz, że ja kibicuję Barcelonie przez Lewego i przez Szczęsnego, przeżegnam się łokciem, bo w momencie, kiedy ja ryczałam na tym stadionie, że go widzę na żywo, wtedy jeszcze nikt nie myślał o tym, że jakikolwiek Polak zagra w F C Barcelonie, a już na pewno nie Lewandowski i Szczęsny. Prawdopodobnie autor takiego komentarza w dwa tysiące dwunastym roku wyglądał tak. To jest żałosne. Ja oczywiście musiałam sobie kupić koszulkę z nazwiskiem mojego ówczesnego, niedoszłego męża Gerarda Piqué. Teraz się mnie zapytacie.
Karolina, gdzie jest ta koszulka?
Zaczynamy kolejną historię! Stało mi dosłownie to. Czyli reklamówka z oficjalnego sklepu Barcelony. W dwa tysiące dwunastym roku, słuchajcie, jeszcze były takie reklamówki normalnie plastikowe, bo teraz są papierowe. Po zakupie tej, tej koszulki, całego zestawu, bo miałam koszulkę i spodenki, została mi metka po tej koszulce. I dlaczego została mi tylko reklamówka i metka? Byłam na Sylwestrze i temat przewodni tego Sylwestra to był: Robiliśmy przebieranego Sylwestra.
Przebierajce!
Oni tam, wiecie, kupowali specjalnie jakieś przebrania i w ogóle, a ja stwierdziłam, że nie będę wymyślać.
Przebiorę się za piłkarza.
No ale jak Sylwester, no to impreza, a jak impreza, to procent, to szumienie w głowie. Wiecie, to był dom wynajęty, my tam spaliśmy i na tym Sylwestrze ktoś po prostu mi ukradł tą koszulkę. Tam był też basen, my się kąpaliśmy w tym basenie, potem się przebrałam, byłam święcie przekonana, że ja to mam w torbie. Wróciłam następnego dnia do domu, juchu, wszystko fajnie, Sylwester. Woo! Yeah! Długo nie odpakowywałam tej torby. Wracasz skądś, rzucasz torbę. Pff. Ja dopiero po tygodniu się skapnęłam, że tego nie ma. Okazało się potem, że Piqué zdradzał Shakirę, więc może to był taki znak, że nie powinnam być w nim zakochana. Jakby los zabrał mi jego koszulkę, a może on już wtedy zdradzał Shakirę. Ale na tym nie poprzestałam i w dwa tysiące piętnastym roku znowu polecieliśmy do Barcelony. Tym razem polecieliśmy już totalnie w samo lato, gdzie było poza sezonem, więc meczu żadnego nie było, ale odwiedziliśmy znowu Camp Nou i zobaczyliśmy sobie media room. Szłam korytarzem, którym chodzą piłkarze, jak wychodzą na boisko. Wyszliśmy już na murawę, mogłam sobie dotknąć murawy, mogłam być tam tak blisko, jak był tam Piqué. Tą opaskę mam do dzisiaj. Pachnie Barceloną.
Wyszłam tym korytarzem i tymi schodami, którymi zawsze piłkarze wychodzili na mecze. Rozumiecie to? Ja to widziałam zawsze w telewizji i ja mogłam to zrobić. Musiałam aż to nagrać. To było tak mocne doznanie. Tym korytarzem też wyszedł Lewandowski na swoją prezentację. Tym korytarzem wychodziły wszystkie gwiazdy Barcelony. W ogóle, a, ja chcę jeszcze raz!
Kiedyś dziewczyna taka na Facebooku sprzedawała takie rzeczy, bo ona je ręcznie robiła. Więc ja sobie zamówiłam taką jakby koszulkę, to jest z gliny, to jest Piqué i trójka, to jest też Piqué i to jest y, na rękę. Piqué ma urodziny drugiego lutego, więc ja pewnego razu postanowiłam złożyć mu życzenia, ale nie takie zwykłe życzenia, tylko wysłałam mu na Facebooku wiadomość, wysyłając te zdjęcia.
To był mój taki ołtarzyk w moim pokoju i tam miałam książki, zdjęcia, plakat z Piqué. No i wysłałam mu te zdjęcia Happy Birthday Gerard, no bo stwierdziłam, że może zrobi mu się miło dzięki temu.
I napisałam mu bardzo, bardzo, bardzo długą wiadomość, jak bardzo go kocham, jak bardzo życzę mu wszystkiego najlepszego. Nie odczytał jej. Co wy byście zrobili, jakbyście dostali takie zdjęcie ode mnie? Ten plakat, który widzicie za mną, mam do dzisiaj. Jakie, jakie kiedyś fajne rzeczy sprzedawali tam w Barcelonie, teraz już takich nie ma. Nie raz, nie dwa całowałam ten plakat, ale teraz już nie pocałuję, bo Piqué jest zdrajcą i zdradził Shakirę. Po tych wszystkich latach kibicowania tak naprawdę kiedy okazało się, że Magda też lubi Barcelonę i też chce oglądać piłkę nożną.
Samotnie.
Teraz możecie dopiero zrozumieć, dlaczego tak bardzo kocham ten fakt, że możemy razem oglądać mecze, drzeć się do telewizora, rozmawiać o tym. My potrafimy dosłownie zrobić sobie kawę i dwie godziny gadać tylko i wyłącznie o piłce nożnej. Mogę z nią jeździć na mecze. Ona się tak samo zakochała w tym mieście jak ja i to jest dla mnie największe szczęście. Warto było czekać tyle lat, żeby Bóg mi zesłał taką osobę na ziemię, jaką jest ona, z którą mogę dzielić w końcu moją miłość. Ale teraz, kiedy mam po prostu pieniądze, mogę sobie w ciągu sezonu latać, bo z rodzicami mogłam tylko w wakacje, kiedy oni mieli urlop. I teraz mogę sobie latać kiedy chcę, ile chcę, bo każde praktycznie zarobione pieniądze wkładam na wyjazd do Barcelony i na mecz. Ja się jaram. Filmy ze wszystkich meczy, na których byliśmy z Magdą, są na moim YouTubie, więc możecie sobie je obejrzeć.